Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj pozwoliłem sobie zaprosić Was na krótki spacer, ponieważ o człowieku, o którym będę mówił, byłoby herezją mówić z pozycji salonowej sofy. Był on twórcą, który pisał tak, jak żył i żył konsekwentnie tak, jak pisał. Był on poetą totalnym. A zatem mowa o Edwardzie Stachurze, którego życie było wędrówką i nie tylko w alegorycznym sensie, w takim, jakim jest ona udziałem każdego z nas, ale w sensie dosłownym. Bardzo często można go było spotkać właśnie w drodze, w pociągach, w których często musiał się ewakuować w razie kontroli, gdyż często był po prostu pasażerem nieposiadającym biletu. Imał się doraźnych zajęć, najmował się w bieszczadzkich wsiach jako robotnik sezonowy, aby zarobić na przysłowiową kromkę chleba. Czym było jego pisanie? A czymże jest poezja? Sam autor twierdzi, że wszystko jest poezją. A mój pierwszy kontakt z poezją Edwarda Stachury miał miejsce na szkolnej wycieczce, gdy mój kolega z klasy zasiadł przy ognisku z gitarą i zaczął grać i w ujmujący sposób prezentować twórczość Starego Dobrego Małżeństwa, która to twórczość jest właśnie poświęcona poezji Edwarda Stachury. To oni wzięli na warsztat teksty właśnie Stachury, Leśmiana i pięknie zaaranżowali, oprawili muzycznie. Do tego jeszcze przepiękna barwa głosu pana Krzysztofa Myszkowskiego. No i brzmi to w sposób bardzo ujmujący. Będąc młodym człowiekiem, zauroczyłem się tą właśnie formą twórczości, która zwana jest dzisiaj poezją śpiewaną. Co ja wówczas tego rozumiałem? Myślę, że niewiele, chociaż wydawało mi się, że rozumiem, o czym się do mnie mówi w tych tekstach. Jak głupiec u mądrości wrót, stoję i tyle wiem, com wiedział wprzód, jak powiedział wielki Goethe. Twórczość Stachury to nie tylko poezja, ale również jego opowiadania, eseje, w których dzieli się w sposób już bardziej bezpośredni, mniej wieloznaczny. W sposób mniej wieloznaczny dzieli się swoimi rozlicznymi rozterkami, problemami, egzystencjalnymi bólami.
W opowiadaniu Cała jaskrawość mamy do czynienia z tym, co jest udziałem, co było udziałem i co jest udziałem ludzi, którym nie wystarczy tylko, jak pisał sam autor, się urodzić, umrzeć. Bo jak pisał, są tacy, którzy się urodzili, umarli, ale są też tacy, którym jest to za mało. Zobaczyłem całą jaskrawość tego, że to nie chodzi ni o śmierć, ni o życie, ni o sens i bezsens, ni o istotę i istnienie, ni o przyczynę i skutek, ni o materię i ducha, ni o serce i rozum, ni o dobro i zło, ni o światłość i ciemności, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale o coś zupełnie innego. Chodzi o to, wszystko razem wzięte i podane na tacy. I nie smutek, nie beznadzieja, nie strach, nie przerażenie, nie obojętność i nie radość, nie nadzieja, nie spokój, nie zachwyt, nie uniesienie, ale co? Co rozlewało się po mnie, że dożyłem tej chwili, żeby dojść do tego miejsca, żeby zobaczyć całą jaskrawość. O co chodziło poecie w tym tekście? No można by z powodzeniem jeszcze raz zacytować Goethego. Niemniej jednak ja myślę, że te bóle, które towarzyszyły, bóle egzystencjalne, które towarzyszyły właśnie poecie, były niczym nowym. To one ukształtowały wielu wielkich ludzi, którzy podjęli właśnie ten trud przemyślenia swojego życia. W odległym średniowieczu, na przełomie XII i XIII stulecia, niejaki Giovanni Bernardone, zwany później jako popularny święty Franciszek z Asyżu, również jako młodzieniec nie mógł sobie znaleźć miejsca w życiu. A to do stanu rycerskiego, a to na wojnę, a to jako kupiec. I miał tak naprawdę zapewniony byt i przyszłość. Niemniej jednak coś go uwierało, coś mu nie dawało spokoju i w końcu podejmuje się czynów bardziej radykalnych, a mianowicie wysprzedaje, oddaje ubogim cały swój majątek. <laughs> W jego przypadku to był akurat majątek jego ojca. I wyrusza w drogę. Wyrusza w drogę, aby głosić nauki Jezusa Chrystusa, czyli Ewangelię. No nie był on pierwszy, nie był ostatni.
Można by również wskazać na jakże popularny dzisiaj kierunek, jakim jest buddyzm, a którym wielu się fascynuje, szukając swojej drogi w życiu. Budda jako młody książę również postanowił na chwilę opuścić mury swojego pałacu i zobaczyć, co tam poza tymi murami się dzieje. No i zobaczył to, co jest udziałem każdego człowieka, a mianowicie cierpienie, nędzę, głód, no i śmierć. No i doszedł do wniosków, które nie są wnioskami odkrywczymi, a mianowicie, że każdego człowieka prędzej czy później dopadnie takie, a nie inne cierpienie i nie jest od niego wolny. Jak temu zaradzić? Był dość mocno zdesperowany i najpierw poddał się surowej ascezie. Po krótkim czasie doszedł do wniosku, że to tak naprawdę nie jest rozwiązanie. Asceza rozumiana jako bezsensowne cierpiętnictwo niczego tutaj nie załatwia. Doszedł do bardziej konstruktywnych wniosków, a mianowicie takich, że każde ludzkie pragnienie jest źródłem cierpienia. Nie brzmi to znajomo? Mówię o Buddzie. A któż z nas nie zna tego fragmentu z Ewangelii, gdy przychodzi do Jezusa młodzieniec i pyta go, co mam zrobić, żeby być zbawiony? No możemy to zbawienie różnie interpretować, jeżeli ktoś chciałby w sposób, że tak powiem, bardziej laicki interpretować, no to co mam zrobić, żeby być szczęśliwy w tym życiu? No, młody człowiek, a po prostu nie potrafi sobie znaleźć miejsca w życiu i czuje, że tak za bardzo to nie jest szczęśliwy jednak, pomimo tego, że opływa we wszelkie dostatki. No rada Jezusa jest tutaj jedna, a mianowicie taka. Najpierw pyta go, czy zachowuje przykazania. To opowiada, tak, od najmłodszych lat zachowuję, znam wszystkie, zachowuję. To Jezus mu na to odpowiada, idź, sprzedaj wszystko, co masz i rozdaj ubogim. Młodzieniec zasmucił się i odszedł. Nasze przywiązanie do dóbr doczesnych. Sam Edward Stachura pod koniec swojego życia do tego stopnia pragnął złapać dystans do dóbr doczesnych, że nawet rozdawał swoje skromne wynagrodzenie ludziom bardziej potrzebującym, czyli opuszczonym starcom, którzy nie mieli na utrzymanie, żyli w nędzy i w biedzie. Nawet oddał swoją gitarę, do której był bardzo przywiązany. Nie chciał się przywiązywać do żadnej rzeczy, ani również nie chciał się przywiązywać do osób. Chciał się wyzwolić z przywiązania.
Chciał pozbyć się pragnień. Już po wypadku, gdy stracił rękę i zamieszkał u matki, zaczął doceniać życie prostych ludzi. Podziwiał ich to, że potrafią się cieszyć z każdego dnia, z dobrze wykonanej pracy, tego, że dobrze upiekli chleb, że ten chleb dobrze smakuje, tego, że jest piękna pogoda, która służy temu, ażeby prace w polu szły zgodnie z zamierzeniem. Gdyby kogoś z Was raziło to, że próbuję tutaj przemycić, albo wydawałoby mu się raczej, że próbuję przemycić jakieś treści natury religijnej i kogokolwiek nawracać, to pragnę zaznaczyć, że sam Stachura nie był człowiekiem wierzącym, a o swojej wierze pisał w następujący sposób. Nie otrzymałem ton wiary, to znaczy otrzymałem, ale zgubiło mi się to i zacząłem od zera. I doszedłem do miligrama nadziei. I chyba ten miligram nadziei mam. Nadzieja chyba nie zamienia się w mocną wiarę, pozostaje nadzieją. Kruchą, drobną, wątłą, narażoną na zwątpienie. Ale bez tej nadziei nie da się żyć. Także widzimy, że tutaj autor jest zdecydowanie człowiekiem poszukującym. W innym miejscu we swoich wspomnieniach dzieli się z nami szczerze takimi spostrzeżeniami, że on wręcz zazdrości tym ludziom, którzy w taki bezkrytyczny sposób, taki jak właśnie jego matka, wierzą i znajdują w tym ukojenie, znajdują ukojenie w całym tym bólu egzystencjalnym. Autor nie znajduje odpowiedzi na wszystkie pytania, które go dręczą. Nie jest w stanie uśmierzyć bólu. Jak wiemy, w końcu ginie tragicznie, popełnia samobójstwo. Tak naprawdę nikt nie potrafi rozwiązać tych dręczących człowieka problemów. Nikt nie zna odpowiedzi na te trudne pytania, ponieważ całe życie człowieka, jak pisał autor, jest wędrówką.
Jak mawiał Schopenhauer, a teraz to na sofie już można? Tak, teraz sofie można, teraz można na sofie. Jak mawiał Schopenhauer, zachwyt nad życiem jest strachem przed śmiercią. Może i tak jest. Chciałem teraz porównać dwa teksty. Pierwsze autorstwa Edwarda Stachury pod tytułem Gloria. Chwała najsampierw komu, komu gloria na wysokościach. Chwała najsampierw Tobie, trawo przychylna każdemu, kraino na dół od Edenu, gloria, gloria. Chwała teraz Tobie, słońce, Odyńcu Ty samotny, co wstajesz rano z trzęsawisk nocnych i w górę bierzesz, w niebo sam się wzbijasz i chmury czarne białym kłem przebijasz i to wszystko bezkrwawo, brawo, brawo. I to wszystko złociście i nikogo nie boli, gloria, gloria, gloria in excelsis soli. Słońcem pochwalonym teraz pędźmy razem, na nim na Odyńcu galopujmy dalej. Chwała teraz Tobie, wietrze, wieczny Ty młodziku, sieroto świata, ulubieńcze losu, od złego ratuj i konkoli w zbożu. Łagodnie kołysz tych, co na morzu. Gloria, gloria, gloria in excelsis eoli. Z wiatrem pochwalonym teraz pędźmy z połem, na nim, na koniku galopujmy polem. Chwała wam, ptaszki śpiewające, chwała wam, ryby pluskające, chwała wam, zające na łące, zakochane w biedronce. Chwała wam, zimy, wiosny, lata i jesienie, chwała temu, co bez gniewu idzie, poprzez śniegi, deszcze, blaski oraz cienie. Piersi pod koszulą całe jego mienie. Gloria, gloria, gloria. I drugi tekst autorstwa niejakiego Giovanni Bernardone, czyli świętego Franciszka z Asyżu. Pieśń słoneczna albo pochwała stworzeń. Najwyższy, wszechmocny, dobry Panie, Twoja jest sława, chwała i cześć i wszelkie błogosławieństwo. Tobie jednemu, Najwyższy, one przystoją i żaden człowiek nie jest godny wymówić Twego imienia. Pochwalony bądź, Panie mój, ze wszystkimi Twoimi stworzeniami, szczególnie z Panem Bratem Słońce, przez które staje się dzień i nas przez nie oświecasz. I ono jest piękne i świecące wielkim blaskiem Twoim, Najwyższy jest wyobrażeniem.
Pochwalony bądź, Panie mój, przez brata księżyc i gwiazdy. Ukształtowałeś je na niebie jasne i cenne i piękne. Pochwalony bądź, Panie mój, przez brata wiatr i przez powietrze i chmury i pogodę i każdy czas, przez które Twoim stworzeniom dajesz utrzymanie. Pochwalony bądź, Panie mój, przez siostrę wodę, która jest bardzo pożyteczna i pokorna i cenna i czysta. Pochwalony bądź, Panie mój, przez brata ogień, który rozświetlasz noc i jest on piękny, radosny i krzepki, i mocny. Pochwalony bądź, Panie mój, przez siostrę naszą Matkę Ziemię, która nas żywi i chowa i wydaje różne owoce z barwnymi kwiatami i trawami. Pochwalony bądź, Panie mój, przez tych, którzy przebaczają dla Twej miłości i znoszą słabości i prześladowania. Błogosławieni ci, którzy je zniosą w pokoju, ponieważ przez Ciebie Najwyższy będą uwieńczeni. Pochwalony bądź, Panie mój, przez siostrę naszą śmierć cielesną, której żaden człowiek żywy uniknąć nie może. Gdybyśmy chcieli porównać te teksty, no to z pozycji teologa, czy też człowiek wierzący powiedziałby, że różnią się tym, że pierwszy jest pochwałą stworzenia, a drugi jest przede wszystkim pochwałą Stwórcy przez jego stworzenie. No, drugi tekst autorstwa Franciszka z Asyżu zawiera inwokację. No, to jest typowe dla utworów z tamtego okresu, ponieważ każdy utwór zaczynał się inwokacją, a w większości dzieła były anonimowe, ponieważ chodziło o to, ażeby nie autor był na pierwszym miejscu, ale ten, którego wychwalają, czyli w tym wypadku chodziło o Stwórcę. Tak widzimy tutaj pewne, no nie trudno to zauważyć, że teksty, poglądy na przestrzeni wieków są zbieżne. Zbieżne są poglądy tych, którzy nie chcą przeżyć swojego życia byle jak, którym nie wystarczy byle co, którzy zdają sobie sprawę z tego, że wartości tylko i wyłącznie materialne nie dają im zaspokojenia i wszechobecny słowotok, którego dzisiaj doświadczamy, nie daje nam żadnej sensownej odpowiedzi na pytania, które nas dręczą. I tym to pozytywnym akcentem pragnę zakończyć dzisiejszy odcinek. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie i do następnego razu. Dziękuję za uwagę.